Może przejdźmy do Meira Ezofowicza, do ilustracji, które też są zawarte w tym albumie, ale tu proszę pana Pawła.
Ale to jeszcze nim Paweł, te egzemplarze pokazane są tutaj w tej gablocie. Na przykład tutaj mamy
Oryginał i reprint.
A tak, tak, to prawda.
oryginał jest po lewej stronie, reprint po prawej stronie.
Nie, po prawej jest oryginał niezniszczony, zadbany. Reprint żeśmy oglądali przecież.
Natomiast otworzone księgi też po lewej stronie mamy oryginał, a po prawej stronie mamy reprint. Na tych samych stronach, aby można było porównać rysunki. Równie ciekawa jest ostatnia strona, gdzie także w suchej pieczęci mamy nawet cenę 12 rubli, jeżeli pamiętam, i pieczęć jakaś, której nie pamiętam jej treści.
12 rubli. Jest to
12 rubli to byłoby dziś dużo.
12 rubli to chyba taniej niż obecnie.
12 rubli. Proponuję cenę 12 rubli w srebrze.
Tak. No dobrze, proszę bardzo pana.
Proszę Państwa, 10 dni temu otwieraliśmy wystawę Kostrzewskiego w Częstochowie. Też miałem coś powiedzieć, więc powiedziałem, że to jest malarz, że to jest rysownik. On miał coś, co decyduje o jakości rysownika, kreskę. Kreskę, dlatego że jak bardzo długo, jeszcze dzisiaj, jak się spojrzy na rysunek Kostrzewskiego, to nie mówi się chłop i baba, tylko mówi się Kostrzewski. Mówi się Kostrzewski. Był absolutnie rozpoznawalny i <clears throat> na pewno był twórcą polskiej karykatury prasowej. Naśladowali go nawet Juliusz Kossak w swoich ilustracjach prasowych, Pilati. Jeżeli był jakiś inny rysownik równie oryginalny jak on, to był Andriolli. Jak oglądamy ilustrację do Pana Tadeusza, bo to jest cykl równie znany jak Meir, jak ilustracje do Meira, to nikt nie mówi Wojski gra na rogu, czy Meir Ezofowicz, tylko każdy mówi Andriolli. To jest oczywiste. Oni są tak oryginalni w kresce.
Rozpoznawalnie.
Znaczy, tyle, że Andriolli nie miał jakby następców. Natomiast w zasadzie do pierwszej wojny światowej rysowało się tak jak Kostrzewski. Zresztą Kostrzewski żył do 1911 roku i był niesłychanie płodnym. To, co decyduje poza kreską o wyjątkowości Andriollego, to jest anegdota. Anegdota, która jest w każdym rysunku zawarta. Otóż może troszeczkę wcześniej powstał w Anglii cykl rysunków przedstawiających przygody klubu dżentelmenów. Młodego pisarza poproszono, żeby dorobił podpisy i tak powstał Klub Pickwicka.
I analogicznie rzecz wygląda z Andriollim, mianowicie jego rysunki w technice drzeworytu przedrukowywały czasopisma niemieckie dość często, ale nie przedrukowano, znaczy no, wypożyczano z redakcji płytę i drukowano tam i opatrywano jakimś podpisem. Te podpisy były zupełnie inne niż podpisy polskie. Te sceny, które są przedstawione na rysunku Andriollego, inspirowały go. Myśmy usiłowali się dowiedzieć, jak powstał, w ogóle jak on tworzył te cykle ilustracji. Otóż on postępował mniej więcej tak jak osoba, która się zajmuje zawodowo castingiem do filmu. On wybierał sobie główne postacie, starał się wyobrazić, odtworzyć na podstawie lektury charakter tych postaci. Interesowała go akcja, ale wszelkie zawiłości psychologiczne, wszystkie problemy poza akcją go nie interesowały i dlatego wszystkie jego ilustracje mają wymiar bardzo uniwersalny. Można podłożyć, każdy może sobie pod nie podłożyć jakąś historię, pod pojedynczy rysunek i pod cykl. Chcę jeszcze powiedzieć, że w 1978 roku te ilustracje wydrukowało pismo Kłosy. W 79 to jest pierwsze polskie wydanie. W 85 roku jest wydanie niemieckie, w 87 jest wydanie holenderskie.
Ja się tutaj może
Chyba na 11 czy 12 języków była powieść Orzeszkowej drukowana i zawsze z ilustracjami Andriollego. I jeszcze w Polsce Ludowej 6 wydań Meira Ezofowicza było, też z ilustracjami Andriollego, czyli to jest... I pana Tadeusza w tych luksusowych wydaniach też się z ilustracjami Andriollego robi.
w większości, w zdecydowanej większości to jest, tak.
Słucham? Nie no, większość jest nieilustrowanych wydań, ale te luksusowe wydania są ilustrowane, to
Nie, bo są ilustrowane także przez innych autorów, innych ilustratorów są wydania pana Tadeusza.
Ale chyba żaden XIX-wieczny rysownik.
Byli.
Słucham?
Był Archimowicz.
Archimowicza przywołuje.
Ale przedrukowywane są...
Tak. W tym momencie wywołujemy temat następny.
Okej, zrobimy następną wystawę, Ala.
Wchodzimy w szczegóły, tak.
A ja bym chciała Państwa zaprosić na wystawę.
A to ty.
Panowie mogą się kłócić dalej.
<laughs>
Nie ma co
Nie.
Nie no, on wróci się tego. Próbować odwrócić myśl.
Która jest ma matkę, swojego brata, który mieszkał tam kościoła. Panie profesorze. No, 5, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Na 28 ilustracji 16 razy wyjeżdżała powieść na tytułową stronę. Są takiej podmiejskiej.
No i może jest tak, nie da, a odwrócić się tego. Próbować odwrócić myśl.
Nie zwolni teraz mówię.
Nie.